Warto zorganizować taki weekend różnych zajęć w tym okresie andrzejkowym. Po pierwsze, żeby pokazać, że można dobrze się bawić bez różnych używek. Warsztaty wokalne, które w tym momencie odbywają się w Radiu Gdańsk z Kasią Idzikowską, która jest specjalistą od emisji głosu.
Na czym polegają dzisiejsze warsztaty?
W planach jest praca z utworem na głosy, być może trochę improwizacji melodycznych, trochę być może rytmicznych. No i oczywiście później praca z solistami, z duetami, z tercetami, chórkami i tak dalej, i tak dalej. Zaczęliśmy od takiej części teoretyczno-praktycznej, żeby młodzież wiedziała, jak używać ciała, jak, jak głos funkcjonuje. Potem pracowaliśmy właśnie z improwizacjami, z rytmem, koordynacja ruchowa. Na żadnych warsztatach nic nie przebiega zgodnie z planem. Praca zupełnie inaczej przebiega w momencie, kiedy mam do czynienia z osobami bardziej doświadczonymi i zupełnie inaczej przebiega tak jak, tak jak w tym przypadku, kiedy osiemdziesiąt procent składu warsztatowiczów to są osoby, które pierwszy raz uczestniczą w warsztatach wokalnych. Głos to jest taka specyficzna bestyjka, że po prostu trzeba z nim dużo, dużo po prostu się obyć, tak? Oswoić się z nim, posłuchać sobie go na różne sposoby i wtedy już jest dużo łatwiej, ale te pierwsze kroki są na ogół trochę trudne.
Warsztaty tańca street artowego prowadzi Maciek Gleba-Florek, który jakby swoim taką energią, zaangażowaniem i postawą życiową bardzo fajnie zachęca ludzi do ruchu.
Witamy na drugiej odsłonie warsztatów street artu. Jesteśmy właśnie podczas takiego ćwiczenia, które się nazywa Hantel Dance. Dużo potu, energii i siły dziewczyny muszą dać z siebie, żeby wykonywać te ćwiczenia. Jedna osoba prowadzi, drugie odwzorowują to, co, co prowadzi lider. To pokazuje możliwości ich ruchu i wielką wyobraźnię. Mogą sobie to wszystko poukładać, poustawiać.
I nagrywasz. Robisz jakiś ruch, coś tam się dzieje. Jest ok. Wyłączasz.
Trzeba się mocno skoncentrować, zajęcia pięciogodzinne. Przechodzimy przez wszystkie style tańca, różne techniki, jak się tworzy teatr, jak się tworzy teatr tańca, jak się tworzy taniec, jak, skąd w ogóle czerpać inspirację.
Warsztaty teatralne organizowane są przez Gdańską Grupę P A T z panem Robertem Cytrą.
Zajęcia teatralne polegają na takiej przestrzeni warsztatowej. Najpierw pracujemy, budujemy warsztat, umiejętności, zdolności. Ten gwar i hałas, który słychać za naszymi plecami, to właśnie grupy próbują przygotować etiudy, małą formę sceniczną. Więc my na początku pracujemy w formie warsztatowej. Młodzi aktorzy uczą się i zdobywają różnorakie umiejętności, żeby potem ich wykorzystać.
Mam często zajęcia z panem Robertem i po prostu uważam, że e, ćwiczenie warsztatu e, z tym panem jest bardzo korzystne dla mnie i chyba dla każdego aktora. No i po prostu przychodzę tutaj, żeby się rozwijać, no, w, tak naprawdę w każdym kierunku.
Zadania twórcze polegają na tym, że uczestnicy mają kierunek, cel, temat, ale wszystko muszą stworzyć i wymyślić sami. Dlatego te zajęcia są zajęciami twórczymi. Uczestnicy muszą sami wszystko stworzyć, odkryć, opracować, żeby można zobaczyć było ten końcowy efekt.
Warsztaty Zumba Latino prowadzi Ricky i Alicja, gdzie Ricky jest Meksykaninem, który od zawsze, można powiedzieć, tańczy.
Latin dancing, okay, because doesn't, there was nothing else to do. <laughs> Just kidding. <laughs>
Ricardo zażartował, że nie było nic innego do roboty, ale to był tylko żart.
No, just kidding. Uh, Latin dancing, because uh, through this kind of dance, you express a lot, a lot, and learn a lot about your body.
Przez taniec latynoski można bardzo dużo wyrazić właśnie ciałem, różnych emocji. <laughs>
And, and why in Poland? She's, she's why.
Mhm.
There's a reason why.
No i ja jestem powodem, dlaczego akurat w Polsce, <laughs> bo Ricardo przyjechał do mnie.
Yeah. She kidnapped me from United States.
Ja go porwałam ze Stanów, <laughs> w których ostatnio mieszkam, Zjednoczonych.
Bo chciałam spróbować czegoś nowego i wybrałam właśnie dlatego latino. Tańczę teraz inny gatunek tańca jak cheerleading, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Bardzo mi się to podoba w każdym razie.
Warsztaty z kamerą prowadzi dwóch profesjonalistów, którzy, którzy, można powiedzieć, jak się na nich patrzy, z kamerą się urodzili. Każdy następny taki weekend, czy każdy następny pomysł z młodymi ludźmi jest możliwy. W związku z tym to, co, to, co młodzi ludzie chcą, w jakim kierunku chcą się rozwijać albo czego spróbować, my jesteśmy jako dorośli na to otwarci.